Znany piewca wiejskiej egzystencji Hugh Fearnley Whittingstall nie ustaje w promowaniu swoich pomysłów na szczęście i zdrowie. A jak w tym roku przywita wiosnę? Oczywiście wyjątkowymi potrawami przyrządzonymi przede wszystkim z produktów dostępnych w jego własnym gospodarstwie. Nadchodzi wiosna w River Cottage. Tylko w Kuchni Plus.
Produkty wytwarzane na małą skalę z pasją według tradycyjnych receptur smakują po prostu najlepiej. Dzięki zaangażowaniu właścicieli i pracowników powstają wyjątkowe polskie smaki. Jakubiak lokalnie. Oglądajcie nowy program.
Sądzisz, że znasz kuchnię chińską? Poznaj jej prawdziwe oblicze. W niezwykłej serii wprowadzającej w arkana sztuki kulinarnej państwa środka. Zrealizowana z dbałością o najmniejsze szczegóły. Podróż przez smaki Chin. Oglądaj w Kuchni Plus. Lato w River Cottage to prawdziwy raj, twierdzi Hugh Fearnley Whittingstall. I zaprasza po kulinarne odkrycia ogórkowego sezonu. Owcze sery, świeże pstrągi, pyszne pikle, przetwory i niebiańskie konfitury, a nawet wino kwiatowe. Wszystko własnej roboty, pyszne, zdrowe i z fantazją. Lato w River Cottage w Kuchni Plus. Najpopularniejsze kulinarne reality show na świecie w dziewiątej amerykańskiej odsłonie. Grupa najbardziej utalentowanych szefów kuchni z całych Stanów Zjednoczonych zmierzy się w emocjonującej rozgrywce o tytuł prawdziwego mistrza. Top Chef sezon dziewiąty. Oglądaj tylko w Kuchni Plus. Hugh Fearnley Whittingstall i jego nowy pomysł. Stworzenie jedynej w swoim rodzaju restauracji z sezonowymi daniami. Z dala od River Cottage. Tylko w Kuchni Plus.
Pracownicy pewnego supermarketu i ich perypetie, zawodowe i prywatne. Pomiędzy sklepowymi regałami rozgrywają się miłości i konflikty, których świadkami będziecie oglądając trzeci sezon brytyjskiej serii komediowej Między kasą a zapleczem. Tylko w Kuchni Plus. Wino i jego tajniki. Produkcja, butelkowanie, smak. Czwórka przyjaciół przygotowuje się do najtrudniejszego na świecie egzaminu dla sommelierów. Poznaj kolejne etapy tej drogi. Kręcony przez blisko trzy lata wyjątkowy dokument. Som. Oglądaj w Kuchni Plus. Makaron. Oto dar Włoch dla świata. W podróż po świecie prawdziwych włoskich makaronów zabiera nas Michela Chiappa, która o La Bella Pasta wie wszystko i kocha ją całym sercem i podniebieniem. Naucz się, jak szybko, łatwo i przyjemnie przyrządzić słynne włoskie makarony i inne cuda. Mamma mia! Po prostu po włosku. W Kuchni Plus. Jeden kucharz i tylko trzy składniki wystarczą, by ugotować wyjątkowe danie o zniewalającym smaku. Hugh Fearnley Whittingstall zaprasza najlepszych szefów kuchni, by udowodnili słuszność jego przekonania. Kto stworzy najlepszy przepis? Nowa seria Doskonałe Trio. Tylko w Kuchni Plus.
Indyk, ptak okazały i do przepisów wspaniały. Zapraszam Was na pieczone na słodko golonki indycze podane z jarmużem. Przygotuję też bogaty gulasz z indyczych podrobów zapiekany w cieście. Mm. Indora nafaszeruję słodko-pikantnym nadzieniem, a potem upiekę go w całości. Jakubiak lokalnie. Smacznego! Jakubiakowa wariacja.
Świeże, niepasteryzowane, uuu, ciepłe.
Service with a smile.